Podróżując żnińską kolejką wąskotorową, przejeżdżamy przez stację Wenecja. Fascynujące miejsce, bo to ruiny Zamku Diabła Wenecjańskiego i Muzeum Kolei Wąskotorowej, fascynujące miłośników historii techniki. Kolej wąskotorowa od blisko 120 lat związana jest z historią Pałuk. Niegdyś stanowiła ona podstawowy środek transportu towarowego oraz pasażerskiego w tym regionie. Pozostałością po licznych pałuckich trasach, których łączna długość wynosiła 79 km, jest dzisiaj turystyczną linią wąskotorową. Kolejka kursuje dziś na trasie Żnin, Wenecja, Biskupin, Gąsawa, o łącznej długości 12 km. Weneckie Muzeum utworzone zostało w roku 1972, jako pierwsze w Polsce. Współczesne muzeum to jeden z największych w Europie skansenów kolei wąskotorowej na tor o szerokości zaledwie 600 mm. Tabor kolejowy w weneckim skansenie prezentowany jest w formie dużego dworca małej kolejki, wraz z urządzeniami technicznymi, służącymi kolejom wąskotorowym. Prezentowane są tutaj parowozy, wagony i pojazdy trakcyjne. Jest wśród nich m.in. 17 parowozów, z których najstarszy pochodzi z 1899 roku, oraz ponad 60 innych pojazdów szynowych. Można tutaj zobaczyć wagony o różnym przeznaczeniu, towarowe, pasażerskie, drezyny ręczne i motorowe. Ekspozycję uzupełniają elementy niezbędnej infrastruktury kolejowej, w tym m.in. zabytkowa poczekalnia z XIX wieku, budka dróżnika ze szlabanem, torowiska z rozjazdami, zwrotnica, żuraw wodny, obrotnica umożliwiająca zmianę kierunku jazdy. W budynku zabytkowej poczekalni można zaopatrzyć się w pamiątki i wydawnictwa o tematyce kolejowej. W jednym z wagonów w sezonie letnim funkcjonuje punkt pocztowy, gdzie można wysłać widokówki z okolicznościową pieczątką. Muzeum uroku dodaje jego położenie, na przesmyku pomiędzy Jeziorem Weneckim i Biskupińskim, u stóp ruin średniowiecznego zamku. Był on własnością Mikołaja Nałęcza, sędziego kaliskiego, który ze względu na surowość wyroków został nazwany Krwawym Diabłem Weneckim. Tak mówi legenda. Ale wśród historyków pojawia się opinia, że pan na Wenecji był dobrym zarządcą posiadanych dóbr. Bez względu na to, jak było naprawdę, ruiny weneckiego zamku przyciągają śmiałków swoją tajemniczością.
Czarny łysy Pedro na lokomotywę wsiadł, spuścił parę i hamulec sprawdził jeszcze raz. Żona dała mu na drogę kur pieczonych sześć, bo Pedro na lokomotywie lubi kury jeść. Ciężka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry dziękuję za kury. Adios, adios, adios.
Jeden gwizdek, drugi gwizdek, potem jeszcze trzy. Wszystkie okna są otwarte, a zamknięte drzwi. Pociąg ruszył jak szalony i po szynach mknie, a Pedro na lokomotywie pierwszą kurę je.
Ciężka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry dziękuję za kury. Adios, adios, adios. Manuela jedzie z mężem, który w kącie śpi, a przystojny Don Paulo siedzi vis-a-vis. Cóż za oczy ma to bydle, jak latarnie dwie, a Pedro na lokomotywie drugą kurę je. Ciężka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry dziękuję za kury. Adios, adios, adios. Jeden gwizdek, drugi gwizdek, potem jeszcze dwa. Don Paolo od pomadki ślad na ustach ma. Manueli mąż się zbudził i przygląda się, a Pedro na lokomotywie trzecią kurę je. Ciężka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry dziękuję za kury. Adios, adios, adios. Ktoś w przedziale na gitarze rumba negro gra, a za oknem widać kaktus, potem jeszcze dwa. Pod kaktusem siedzi małpa i opala się, a Pedro na lokomotywie czwartą kurę je. Daleka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry dziękuję za kury. Adios, adios, adios.
Jeden zakręt, drugi zakręt, potem jeszcze trzy. Manuela rozbawiona, zaś mężulek zły. Kokietuje Don Paola i oko mu śle, a Pedro na lokomotywie piątą kurę je. Daleka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry dziękuję za kury. Adios, adios, adios. Tam za drogą widzę rzekę, a na rzece łódź, a parowóz dymi po to, żeby było czuć. Sucha trawa koło toru zapaliła się, a Pedro na lokomotywie szóstą kurę je. Daleka jest droga do Rio, daleka jest droga do Rio. Przez lasy i góry skończyły się kury. Adios, adios, adios. Przez lasy i góry skończyły się kury. Adios, adios, adios.